Cześć wszystkim. Dzisiaj niedziela, piąta rano. Będziemy robić dzisiaj wino porzeczkowe, ale zanim do tego dojdzie, przejdźmy się po ogrodzie. Najpierw odwiedzimy folię z ogórkami. Zobaczcie, zobaczcie, jak ogórki rosną. Pną się do góry. Pełno kwiatów, małych ogóreczków. Zobaczcie. Za niedługo, myślę dwa trzy dni i będziemy robić pierwsze słoiki. Tutaj mam, słuchajcie, taki y, koper anyżowy. Y, on ma taki posmak anyżu. Jest bardzo dobry do ziemniaków. Y, to, co tutaj widzicie, to wyrosły po prostu ogórki, y, które prawdopodobnie w zeszłym roku gdzieś spadły i wysiały się same. No i tam jest jeszcze lubczyk, ale ogórki go po prostu yy, tak jakby zdominowały, a jemu chyba nie odpowiada temperatura w folii. Tutaj, słuchajcie, kończy nam się już cebula. Ja będę wsadzał nowe cebulki, żeby mieć zielone, ale widzę, że nam się rozsiewa pięknie szczypior. Tutaj zobaczcie, to jest tak zwany szczypior czosnkowy. On ma po prostu smak czosnku. Wczoraj mi się nie udało wszystkiego <laughs> posprzątać, bo zajmowałem się kamperem. Tutaj widzicie dziczki powsadzałem, czyli te wilki, i one ładnie wypuściły nam. O, tutaj musimy oberwać. One ładnie nam wypuściły i z tego będą też pomidorki. Przejdziemy się teraz na grządkę z rabarbarem, marchewką, buraki, seler, pietruszka, no i kalarepa, po śląsku oberiba. Tutaj zobaczcie, mam już jedną, wyrwałem piękne kalarepy. Dzisiaj z nich coś przygotuję. Na razie niech sobie leży. Zobaczmy, jak nasze pomidory.
Tak wyglądają, słuchajcie, pomidory. Też obrywam na bieżąco wilki. Tak jak tutaj widzicie, takie malutkie już nawet. To to wszystko trzeba obrywać. No i obcinać liście, żeby pomidor szedł po prostu w owoce, a nie w materię zieloną. Tutaj mamy kolejnego, zobaczcie, wilka, też go urwiemy. To obrywanie liści fachowo nazywa się ogławianiem pomidorów. Prowadzone są na dwa, na jeden i na trzy pędy, tak jak tutaj widzicie. Tu jest pomidor koktajlowy prowadzony na trzy pędy. Też trzeba mu poobrywać dziczki, czy te wilki, jak to tam się zwie, tak zwie. No i żadna choroba na razie ich nie łapie. Tutaj zobaczcie, tych wrzodów trzeba się pozbywać na bieżąco. O, my go utopimy po prostu, bo to jest y, zaraza na naszych ogrodach. Pójdziemy y, dalej. Tutaj no kończą się już truskawki, ale słuchajcie, to są truskawki, które mają dwa razy owoce w roku. Więc z tych truskawek jeszcze będziemy mieli owoce. Tutaj zobaczcie, mamy kabaczki, pełno kwiatów, pełno młodych kabaczków. Tutaj muszę się troszeczkę schylić. Oj. Pomiędzy tym rośnie kalarepa. Tam mamy cukinię posadzone. Cukinia jeszcze, jeszcze nie puściła. Tam mamy dalej, słuchajcie, tam z tyłu patisony. Pięknie wszystko rośnie. No i tutaj mamy fasolę szparagową. To jest wszystko tutaj fasola szparagowa. Będę wysiewał dzisiaj trzeci raz, żeby mieć po prostu tej fasoli jak najwięcej i jak najdłużej. Jabłka są już gałęzie poobcinane sanitarnie, czyli po prostu doświetlane wnętrza. I teraz popatrzcie, brzoskwinia pomimo choroby kędzierzawości pięknie zawiązała owoce, odbudowała się i trochę tych brzoskwiń będziemy mieli. Piękne, zobaczcie, jakie piękne owoce. Naprawdę jestem w szoku, że ta brzoskwinia się tak odbudowała. No czereśnie, czereśniowiśnia już po owocowaniu. Będziemy ją przycinać.
Tutaj zobaczcie kiwi. Muszę dzisiaj tutaj porządek porobić, ponieważ wczoraj miałem tutaj trochę prac. No i nasze winogrona. Zobaczcie, ile tego jest w tym roku. Piękne winogrona. Grona zawiązały się naprawdę super. To jest taka odmiana, wiecie, typowo winna. Nie pamiętam już, Vitis coś tam, czyli winogrono jakieś tam. No i tutaj zobaczcie sobie na tym, yy, na tym, jak to nazwać, pergoli. No nazwijmy to pergolą. Zobaczcie, jak winogrono nam pięknie puszcza. Jest masa owoców, masa pięknych, zdrowych gron. No i tutaj jest jedno winogrono różowe, deserowe. I w tym roku, po trzech latach, zawiązało nam pierwsze grono. Zobaczcie, jest takie lichawe, ale zawiązało. I to jest najważniejsze i mam nadzieję, że w przyszłym roku tych gron będzie tutaj więcej. Przejdziemy jeszcze do kolejnego winogrona. To jest winogrono białe. Niestety mija czwarty rok, winogrono nie zawiązało yy, kwiatostanów, nie zawiązało owoców. I jeżeli ta sytuacja powtórzy się na przyszły rok, no będę zmuszony po prostu to winogrono stąd wywalić. No i tutaj centralnie przed domem pięknie zakwitła juka. No i też nie wiedziałem, co tutaj w tym kawałku posadzić. Na przyszły rok tu będzie w ogóle wszystko zmienione, więc wsadziłem słoneczniki z nadzieją, że po prostu wypuszczą, bo tu jest bardzo taka, wiecie, ziemia jałowa, głównie piasku nasypane, ale widzę, że słoneczniki mają się całkiem, całkiem dobrze. No i zobaczymy, co z nich, co z nich po prostu będzie. No i jeszcze nasze zioła, te już są tutaj pozrywane, ale wypuszczają na nowo. Tymianki, oregano i włoska Maggi. No i tu mamy tą samą sytuację. Mamy tutaj jeszcze pokrzywa nam jakaś wyrosła, więc ją wywalimy. I słuchajcie, co ciekawe, ja tutaj praktycznie w tej donicy w ogóle niczego nie plewię. Tam czasami zdarzy się jakiś, jakaś mała trawka, a zobaczcie, nic tutaj nie rośnie. Jakie tu mamy zioła? Mamy tutaj jedną z odmian tymianku.
Tutaj mamy tymianek cytrynowy, czyli on ma taki, wiecie, posmak cytryny, idealny jest do ryb. No i tutaj mamy kolejny tymianek. Ja jestem fanem w ogóle tymianku. I to jest też taka odmiana tymianku pieprzowa. Czyli jak sobie powąchacie, to wyraźnie czuć taki zapach pieprzu. Jabłek będziemy mieli w tym roku mało, ponieważ kwiatki zmarzły i nic z tego nie było. Na tej jabłonce jest jedno jabłko, dwa, sześć jabłek. A na tej jabłoni późnej też mamy gdzieś cztery czy pięć jabłek. Wszystko po prostu nam zmarzło. No i tak to u mnie wszystko rośnie. A za chwileczkę będziemy się brali do robienia winka z porzeczek czerwonych. Więc tak, zabieramy się za nasze winko. Mamy tutaj, słuchajcie, już <clears throat> balon, czyli tak jak ja to zawsze robię, słuchajcie, w tych plastikowych butelkach. W balonie mamy, zaraz wam pokażę, dwa takie koszyki pełne, dosłownie kopowiate, yy, czerwonych porzeczek. Nie dodawałem jeszcze cukru. To, co tutaj widzicie na dnie, zobaczcie sobie, to jest po prostu sok. Yy, ja to przecisnąłem przez tą, wiecie, maszynkę, którą kupiłem, czy tą przystawkę, którą kupiłem do yy, wyciskania owoców do maszynki Zelmer. No i teraz słuchajcie, musimy do tego dodać cukru. I w zależności od tego, jakie chcemy mieć wino, czy to ma być wino słodkie, półsłodkie, czy wytrawne, tyle cukru należy dodać. Tu jest dziewiętnaście litrów wody. Yy, <laughs> przepraszam, nie wody, ale będzie dziewiętnaście litrów wody. I na te dziewiętnaście litrów wody, bo to jeszcze nie jest wino, to dopiero widzicie, tutaj zobaczcie sobie, jak y, naturalne drożdże, które są w owocach, ja ich nie myłem, broń Boże, bo nigdy nie myję owoców. One po prostu same w sobie fermentują. I teraz ja pójdę po wodę i zaraz Wam powiem wszystko, jak dokładnie takie wino zrobić, jakie to będzie wino, będziecie mogli sami spróbować.
Ja mam tutaj przygotowany taki balonik. Tutaj jest około pół balona wody. I teraz tak. Mysza lubi wina półsłodkie. I takowe wino z czerwonych porzeczek będzie. Dodajemy na te dwa koszyki, takie jakie Wam pokazywałem, na początek, na pierwszą fermentację dwa kilogramy cukru. Ja tutaj wody nie zagotowuję. Mamy wodę własną ze studni, więc nie ma takiej potrzeby. Ta woda jest idealnie dobra. Rozpuszczamy dwa kilogramy cukru. Ale słuchajcie, dla koloru tego wina, ponieważ porzeczka jest owocem tak jakby jagodowym, ja dodam jeszcze, oprócz tego wszystkiego, około kilograma jagód. Może nie kilograma, bo jagody się liczy w litrach, więc jeden litr jagód. Chodzi o to, żeby to był intensywny, różowy kolor. I teraz co należy zrobić? No należy ten cukier, słuchajcie, rozpuścić w tej wodzie. Ja tutaj go sobie wymieszam. Zobaczycie później po wlaniu tego wszystkiego. Oczywiście ja będę musiał i tak wody tutaj dolać i tak, bo w tych trzech litrach dwóch kilogramów nie rozpuszczę od razu. Więc będę musiał tej wody tak czy inaczej dolać. I zobaczycie tą pierwszą fermentację, tą najbardziej taką burzliwą, gdzie drożdże dostaną taki zastrzyk tego cukru, czyli swojego pożywienia. I tutaj dosłownie będzie napierdzielało, <laughs> napierdzielało w tym naszym baloniku. Cukier w połowie jest rozpuszczony. Wyciągniemy tą rurkę fermentacyjną. O, wsadzimy sobie lejek i przelejemy to, co się rozpuściło. To jest taki, wiecie, konsystencja gęstego syropu. A to, co się nie rozpuściło, dolejemy znowu wody i rozpuścimy resztę.
O, zostało nam około pół kilograma cukru. Ja idę dolać wody, rozpuszczę to, wleję i za chwilkę do Was wrócę. Yy, pokażę Wam wino, które yy, już stoi tutaj dwa tygodnie bodajże, dwa i pół tygodnia. Yy, opowiem Wam trochę o tym winie, jakie to będzie wino i co dalej z nim będę robił. Ja mam tutaj przygotowany taki balonik. Tutaj jest około pół balona wody. I teraz tak. Mysza lubi wina półsłodkie. I takowe wino z czerwonych porzeczek będzie. Dodajemy na te dwa koszyki, takie jakie Wam pokazywałem, na początek, na pierwszą fermentację dwa kilogramy cukru. Ja tutaj wody nie zagotowuję. Mamy wodę własną ze studni, więc nie ma takiej potrzeby. Ta woda jest idealnie dobra. Rozpuszczamy dwa kilogramy cukru. Ale słuchajcie, dla koloru tego wina, ponieważ porzeczka jest owocem tak jakby jagodowym, ja dodam jeszcze, oprócz tego wszystkiego, około kilograma jagód. Może nie kilograma, bo jagody się liczy w litrach, więc jeden litr jagód. Chodzi o to, żeby to był intensywny, różowy kolor. I teraz co należy zrobić? No należy ten cukier, słuchajcie, rozpuścić w tej wodzie. Ja tutaj go sobie wymieszam. Zobaczycie później po wlaniu tego wszystkiego. Oczywiście ja będę musiał i tak wody tutaj dolać i tak, bo w tych trzech litrach dwóch kilogramów nie rozpuszczę od razu. Więc będę musiał tej wody tak czy inaczej dolać. I zobaczycie tą pierwszą fermentację, tą najbardziej taką burzliwą, gdzie drożdże dostaną taki zastrzyk tego cukru, czyli swojego pożywienia. I tutaj dosłownie będzie napierdzielało, <laughs> napierdzielało w tym naszym baloniku.
Cukier w połowie jest rozpuszczony. Wyciągniemy tą rurkę fermentacyjną. O, wsadzimy sobie lejek i przelejemy to, co się rozpuściło. To jest taki, wiecie, konsystencja gęstego syropu. A to, co się nie rozpuściło, dolejemy znowu wody i rozpuścimy resztę. O, zostało nam około pół kilograma cukru. Ja idę dolać wody, rozpuszczę to, wleję i za chwilkę do Was wrócę. Yy, pokażę Wam wino, które yy, już stoi tutaj dwa tygodnie bodajże, dwa i pół tygodnia. Yy, opowiem Wam trochę o tym winie, jakie to będzie wino i co dalej z nim będę robił. A więc słuchajcie, tutaj już dolałem wody. Zostawiłem sobie tak mniej więcej od tego miejsca miejsce na to, że w trakcie tej fermentacji będzie się wytwarzała piana i żeby to wszystko nie uciekało do rurki fermentacyjnej. No i założymy tą rureczkę naszą. O, i za chwilę będziecie mogli, ja spróbuję jakoś tak inaczej odwrócić. O, tak, żebyście wy widzieli. Za chwileczkę zobaczycie, jak y, będzie mocno y, fermentować nasze wino. To jest ta pierwsza fermentacja. Tutaj mamy pięciolitrową bańkę z winem truskawkowo-porzeczkowym z dodatkiem mięty, która zrobi nam taki specyficzny smak. To wino jeszcze fermentuje, słuchajcie. To jak możecie zobaczyć sobie, trochę mi uciekło do rurki, ale to nic. Wino dalej jeszcze fermentuje. Myślę, że jeszcze około dwa do trzech tygodni będzie fermentowało. Później to wino odcedzimy od miąższu, przelejemy do innego baniaka i tam już w ciemnym miejscu będziemy doprowadzali do tej fermentacji właściwej, która już będzie wytwarzała nam procenty w winie. Tutaj widzicie, jakaś osa mi na kamerę siadła, ale to nieważne. I to wino będzie stało około sześciu miesięcy w tej drugiej fermentacji. I to wino będzie winem też półsłodkim. To wino również będzie winem półsłodkim. Czekam jeszcze na owoce czarnego bzu. Czekam jeszcze na wrześniowy zbiór, co Wam dzisiaj pokazywałem, winogron. I będę nastawiał jeszcze cztery balony, trzy z winogron i jeden balon z czarnego bzu. I takie wina będę robił. Jeżeli byście chcieli sobie zrobić takie wina, na pewno spróbujcie. Zobaczycie, że ich smak jest całkiem inny niż tych sklepowych win. Nie czuć w ogóle drożdży. Przede wszystkim nie dodajcie, nie dodawajcie tych drożdży winiarskich, tego wszystkiego, bo to, słuchajcie, mija się z celem. Pijąc takie wino później, no czujecie te drożdże w tym winie, a to nie o to chodzi, ma być czuć smak owoca, bukiet kwiatowy w winie taki, jaki powinien być, a nie bukiet drożdżowy. Więc nie dodawajcie tych drożdży, nie kupujcie tego, róbcie wina na drożdżach dzikich, naturalnych, tak jak ja to robię co roku. I te wina są naprawdę wyśmienite. Jak one już dojdą, pokażę Wam ich klarowność. No smaku <laughs> niestety kamera Wam nie odda, ani zapachu, ale, ale klarowność i to, co można po prostu w kamerze pokazać. Dzisiaj jeszcze będę robił, słuchajcie, mieszankę ziołową, ponieważ ususzyłem sobie zioła, tymianek, oregano. Będę taką mieszankę robił do mięs jak co roku, żeby tego po prostu nie kupować, mieć swoje ile można. I będę się dzisiaj brał za przygotowywanie kampera, takie drobne, wiecie, naprawy i przede wszystkim uszczelnienie zbiornika. Ten, który już kiedyś uszczelniałem, no niestety po czterech czy pięciu latach ten zbiornik znów się rozciekł w tym samym miejscu. Ja zakupiłem, żeby to uszczelnić do tego celu, gumę w sprayu, uszczelniacz w zasadzie w sprayu.
Nie będę Wam mówił firmy, bo będzie reklama i tak dalej. Wczoraj wieczorem zmatowiłem to miejsce, spryskałem czterema warstwami. Dzisiaj będę robił próbę nalania wody i zobaczymy, czy to się sprawdzi. Jeżeli się sprawdzi, ok. Jeżeli nie, będę musiał szybko kombinować coś innego. Miałem zamiar kupić nowy taki zbiornik, ale koszty tych zbiorników są, słuchajcie, wysokie i po prostu nie mogę, szukałem, powiem Wam, że szukałem, ale nie mogłem znaleźć odpowiedniego takiego, który mógłbym wsadzić pod którąś z kanap w kamperze. A mi chodzi o zbiornik minimum stolitrowy, bo te małe takie pięćdziesięciolitrowe to jest dla nas to jest zbyt mało wody. My jej potrzebujemy dużo więcej, bo wiecie, mysza sobie włosy myje, yy, mycie garków, gotowanie obiadów. Yy, ta woda jednak mimo wszystko yy, schodzi. Yy, więc yy, dzisiaj robię tą próbę. Yy, będę mył kampera, sprzątał, yy, ścierał kurze. W zasadzie on jest czysty, ale przed wakacjami zawsze to robię, żeby jechać pachnącym, świeżym domkiem na kółkach na wakacje. Planów jako tako nie mamy, gdzie pojedziemy. Po prostu wyjeżdżając z Rud będziemy już na wakacjach. Ten rok mamy taki, wiecie, no, no niefajny, niefajny, niefajnie się zaczął. Mamy różne wydatki, nie, nie takie, wiecie, nieprzewidziane, różne inne rzeczy, więc nawet była sytuacja, że wakacje w tym roku stoją pod znakiem zapytania i yy, tylko i wyjazdy, tylko i wyłącznie wyjazdy weekendowe, ale jakoś spróbujemy to ogarnąć, żeby pojechać yy, jak co roku, żeby odpocząć od domu, od ogródka, <laughs> od pracy jednej, drugiej i trzeciej. Mysza przede wszystkim od dzieci też musi wyjechać, odpocząć, chociaż w tej chwili poleciała do Anglii na tydzień czasu. Później jedzie na kolonię nad morze do Jarosławca jako opiekun, wróci i będziemy widzieć, co dalej. Także zapraszam Was na kolejny film. Ten był trochę taki krótkawy, ponieważ miałem innych masę zajęć. W zeszłym tygodniu pokazywałem Wam, jak robiłem ten zderzak. Teraz trzeba inne rzeczy zrobić, konserwację podwozia, jakieś tam inne bajery. No i po prostu tego czasu miałem bardzo, bardzo mało. W międzyczasie, wiecie, no szkoda tych owoców, tego wszystkiego, trzeba to poobierać. No nie będę Wam nagrywał, jak obieram owoce i tak dalej, bo to jest bez sensu. Mogę Wam tylko pokazać, jak robię wino. Także do zobaczenia, do kolejnego filmu. Trzymajcie się.